Dzisiaj będziemy oceniać 7 różnych podróbek Minecrafta i możemy ocenić je na ekstra, ok albo bardzo słabe. I na początku mamy gierkę numer 1, czyli Blocks.io i to nie wygląda jak Minecraft, ale dobra, klikam! I chwileczkę, jestem teraz w jakiejś grze i ej, ja mam mojego skina, tylko taki śmieszny.
Tak, ja też mam takiego śmiesznego skina, trochę podobnego do mojego, ale nie wygląda tak samo.
Tak, ale ty masz jakiś nick Helpful Caveman 3535, nie no, nie wiem, co to jest za nick. Ten Minecraft jest troszeczkę śmieszny, ale możemy sobie latać i ej, nawet tutaj są nasze domki zbudowane.
Ta podróbka jest taka kozacka, ona przypomina praktycznie naszego Minecrafta.
<laughs> Ej, tak, czy coś z was grał w tą giereczkę? Możecie napisać i ja sobie wejdę do mojego domku i zobaczcie, tutaj mam normalnie łóżeczko, nawet jakąś rudę diamentu i nawet piecyki tak śmiesznie wyglądają.
A zobacz u mnie, ej, co to ma być? Czemu ja mam jakieś głupie pajęczyny i mnóstwo takich muchomorów?
<laughs> Ej, to jest akurat bardzo śmieszne, nie wiem, czemu tak się stało, a czekajcie, czy tutaj jest mój sklepik, bo tutaj pisze luczekshop.pl i zobaczcie, nawet są takie słodkie kostki. I wiecie, co one mi przypominają? Moją poduszkę z luczekshop.pl, bo ona jest taka podobna i mięciutka. I możecie sobie wejść na mój sklep, bo on jest bardzo przejrzysty i znajdziecie różne rzeczy, które możecie sobie kupić, na przykład skarpetki, portfel, a nawet inne nowe rzeczy. I naprawdę ta gra się postarała, bo chyba nie damy jej na najgorszy, tylko chwilę. O, tutaj ta trawa lata, przecież to normalnie w Minecrafcie nie działa.
Niezła jest ta podróbka, ale mam nawet taki diamentowy mieczyk, to nie jest złe. A tutaj gdzieś widziałem jakąś owieczkę.
Tak, ja ją widzę tutaj w tym miejscu. Czekaj chwileczkę, owieczki też wyglądają słodko. I nawet zrobiła taki śmieszny dźwięk i ej, a ty szybko bijesz. A tutaj koło mojego sklepu widziałem napis, że jest kopalnia na dole. Ej, to dobra, szybko, oceńmy w takim razie jeszcze kopalnię, jak ona wygląda i możemy dać jej jakąś ocenę, bo w sumie to wygląda bardzo ładnie. Ej, tutaj są nawet jakieś małpy! Tego się nie spodziewałem i on trzyma banana!
Tego w normalnym Minecrafcie nie ma, to na pewno jest podróba.
Mimo wszystko wezmę tą giereczkę i dam ją tutaj w ocenie ekstra, bo w sumie nie była aż taka zła. Ale teraz będziemy mieli drugą giereczkę i to będzie Minecraft 2D. Ej, dobra, chcę to spróbować, więc klikam! I jestem w Minecrafcie 2D i jak ja wyglądam? Ej, Pimpek, a ty jesteś gdzieś tutaj?
Tak, ja jestem gdzieś dalej, musimy siebie znaleźć. Czekaj, czy ty widzisz może jakieś drzewa albo coś, co możemy zebrać?
Ej, tak, jest tutaj pełno drzewek, ale ja cię nie widzę, ale chwileczkę. Czy ja mam tutaj Game Moda Creative'a? Kliknę E i wow, ile tutaj jest rzeczy! Czekajcie, ja mogę tutaj nawet wszystko zabierać. Widzisz to, Pimpek, tu są rzeczy identyczne jak w Minecrafcie.
Takie diamentowe każdego koloru, nawet jest TNT i taki wagonik.
Tak, a ty chyba uwielbiasz TNT, więc czekaj, ja może zobaczę, jaki wybuch będzie, jeżeli damy tutaj TNT. Wtedy ocenimy tą giereczkę, czy to jest dobra podróbka, czy nie. Co ty na to?
Ale ostrożnie, żebyś nie wybuchnął, bo to może rozwalić dużo terenu.
Uhu! Nie, spokojnie. Ej, ja mogę w ogóle tak malować normalnie tym TNT. Ej, a chcę zobaczyć, czy na dole jest bedrock jak w Minecrafcie. Więc tutaj położę dźwignię i ciekawe, czy to odpali w ogóle. I tak, patrz, jedno TNT się odpaliło i chwileczkę, czy to zrobi wielki wybuch i pum, patrz, jak to wybuchło.
Zupełnie jak w Minecrafcie i to się powoli odpala.
Ale w Minecraft by to się szybciej wszystko rozwaliło.
No tak, ale mimo wszystko to i tak wybucha. Zobacz, jak teraz to ładnie wygląda. I naprawdę już jesteśmy bardzo nisko. I teraz jeszcze te TNT wybuchnie i pum, zobacz, jak jesteśmy nisko. Tylko wiesz co? Ja mi się wydaje, że musimy zrobić coś lepszego. Dlatego zrobię stąd taką wieżę i też ją odpalę i nawet wszystkie naraz. A macie TNT, tutaj pełno dźwigni teraz daję.
Ale to teraz wybuchnie i dokopiesz się do bedrocka.
O, tak jest! Ale ja bym sprawdził jeszcze, jak wyglądają zombiaki i creepery. Więc kliknę E i tutaj może kliknę w te jajko. I tutaj, o, już widzę kostkę na samym początku, więc wezmę sobie, bo lubię kości. I zacznę szukać tutaj jajka zombiaka i mam tutaj jedno. A tutaj obok chyba jest jajko creepera, ej! Jestem ciekawy, jak będą wyglądać zombiaki. Ej, one też wyglądają 2D.
To jest jak jakiś człowiek normalnie, ale palą się w słońcu!
Ej, tak, czyli ta logika Minecrafta jest zachowana. A jestem ciekawy, jak creepery wyglądają i ej, one są jeden do jeden, tylko jakby obrócone.
I mają taką śmieszną główkę tylko z połowy.
Ej, tak, czekaj, uderzę cię creeperem i wybuchnął. O, chyba słabo się to skończyło. I tego Minecrafta 2D też dałbym gdzieś bardzo wysoko, bo na pewno nie był taki słaby. Dam go na ekstra.
A teraz mamy trzecią giereczkę i czy w niej nie będziemy strzelać do mobów?
Ej, tak, ja to widzę i tutaj piszę Ultracraft, więc chwileczkę, ja to klikam. I chwileczkę, dlaczego ja mam taką broń, a na mnie idą tutaj różne potworki z Minecrafta? Szkielet na mnie biegnie z siekierą!
Ostrożnie, Luczek, musisz ich wszystkich pokonać!
O, ej, faktycznie, czyli to jest walka z mobami, tylko chwileczkę, naprawdę to jest Ultracraft, nie wiem nawet, czy tutaj można jakoś budować. I nawet te endermany z daleka mi coś zrzucają, pum, trzymajcie, patrz jak wyleciał!
I strzelaj w głowę, bo to zadaje więcej obrażeń, ale te creepery też wybuchają, musisz być jak najdalej od tych mobów.
Pum! Tak, a czekaj, ja mogę kliknąć przycisk, żeby rzucić granata i zobacz, za chwileczkę on powinien wybuchnąć!
Tak, wszystkie zombiaki poszły do góry, a te szkielety mają jakieś siekiery, tego nie ma w Minecrafcie.
Ej, tak, ta gierka jest chyba zbyt ciężka. Czekaj, ja spróbuję w takim razie podejść sobie i czy mogę ja tutaj kopać sobie drewienko? O nie, to chyba nie wychodzi.
Ty masz tylko broń w ręce, tego się nawet nie da zmienić.
Nie, no ta giereczka jest fajna, ale nie wiem, czy ona jest dobra, żeby zbudować na przykład nasze domki.
Ja bym już nie grał w tą giereczkę, na pewno znajdziemy jakieś lepsze.
No czekaj, ja chcę pokonać tylko tego golema, więc pum, dobra, trzymaj ty golemie wielki. I teraz tak jest, próbuję go trafić i deadnął, no może faktycznie. I ja bym tę grę dał na ok, bo tutaj nie było ekstra jak wyżej, ale też było spoko. A teraz mamy tutaj Real Craft, czyli on będzie chyba bardzo realistyczny. Dobra, to w takim razie klikam. I jestem w realistycznym Minecrafcie. Tak, zobacz, jak to ładnie wygląda. I czy to przypadkiem nie jest jeden blok?
Tak, on jest taki malutki i zobacz, tam jest tylko jedno drzewko.
<laughs> Ej, tak, a czekaj, spróbuję w takim razie podbiec do tego i może to zniszczyć. Pom, ja to niszczę i ej, jak to normalnie się sypie.
Widzisz, jaki kawałek liścia spadł? Nawet te drewno się wykopuje po kolei.
Tak, kopię drewno. O, czy teraz te drzewo się przeniesie? Tak, zobacz, przewaliło się jak w realistycznym Minecrafcie.
O, rozwaliło się kompletnie, ale co ty masz jeszcze w swojej dłoni? Ty możesz normalnie budować.
Uuu. Tak, i jakbym chciał zobaczyć, jak daleko to jest, to mogę tak jak w Minecrafcie podbudować się do tyłu tymi blokami dirta. Ej, ta gierka jest akurat bardzo fajna.
A co jest niżej? Bo tam na dole są jakieś kopalnie i pewnie znajdziesz inne potwory.
O. O. Ej, tak, tutaj coś widzę. Chyba jest jakieś wejście, to na pewno tutaj wejdę, tylko chwileczkę. Może spróbuję coś tutaj podpalić, żebym więcej widział. Ej, tutaj jest ruda żelaza!
Musisz to wykopać, może będziesz mógł zdobyć z tego jakiś lepszy ekwipunek.
Ej, tak, to by było akurat dobre, tylko co się robi w tej giereczce? Oprócz tego, że jest fajna grafika, czy ja mogę coś tutaj jeszcze zrobić? Może niżej będzie portal do Endu i dojdziemy do Smoka Kresu. Tak, bo może w tym miejscu to będzie.
I może go rozwalić, czy mi się wydawało, to masz jakieś super bronie.
Hehehe. Ej, tak, ja mam je bardzo mocne. Czekaj chwilę, czy ja mogę coś tutaj podnieść albo przenieść? Nie wydaje mi się. Oj, widzę tutaj pierwszego diamenta! Ja kocham diaksy!
Dawaj, zbieraj go tylko chwila, ty masz żelazny kilof, nie wykopiesz go!
Ej, faktycznie, nie zauważyłem tego. No nic, trzeba będzie zrobić jakiś inny. Tylko w Minecrafcie by to zadziałało. I tutaj mamy, o, jakieś deski, nawet, ej, jakieś tory. Spróbuję rozwalić i wow, patrz, jakie to jest satysfakcjonujące.
Wszystko się niszczy, a te płotki obok dasz radę rozwalić?
Tak, spróbuję je uderzyć i zobacz, normalnie to wygląda jak naprawdę realistyczny Minecraft. I dam ten Realcraft na super ekstra, bo on mi się podoba. Czekaj, teraz mamy ostatnie gierki. Tutaj jest Parkour Craft i on chyba nie wygląda zbyt dobrze.
To jest jakiś zombiak i taki śmieszny Steve, ale to nie jest minecraftowe.
No właśnie, czekaj, kliknę i mnie załadowało tylko chwilę. Dlaczego ja mam takiego skina? Tutaj powinna być moja buźka i mój skin. I czekaj, czy ja mogę na przykład kopać te drewno, ale nie, ja tylko mogę w nie biegać.
To jest takie słabe, ale tutaj obok masz jakiś obsydian.
Tak, i widzę tutaj, a, zombiaka, który na mnie biegnie. A skoro to jest parkour craft, to muszę tylko skakać. I nawet, o, mam pistolecik, czekaj, spróbuję w takim razie, pum, strzelić do tego zombiaka i tak on dostał. I naprawdę w tej giereczce po prostu musimy robić parkoura.
Na to wygląda i zbierać obsydian, co to ma być? Ale masz jeszcze zombiaka do pokonania, strzelaj!
Pum. Tak, a ten obsydian chyba tam w oddali stworzy portal do Netheru. Więc uwaga, szybko, muszę stąd uciec jako normalnie ten nubek, więc uwaga, nabiegnę teraz jak najszybciej i pum, trzymaj zombiaku, jo, serduszka na dole mi schodzą. Nie wiem jak tobie, ale ta gra mi się coś średnio podoba, bo tylko trzeba biegać tutaj, czekajcie, a tutaj był creeper i go przeskoczyłem. Ej, nie, no ta gra jest naprawdę bez sensu.
Tam przesadzasz, nie jest taka zła, ale w sumie nic nie jest podobne do tego Minecrafta, te zombiaki jakieś takie dziwne.
Tak, i nawet ten creeper jest jakiś lodowy. Potrzymaj, creeperku, i wiecie co? Ja chyba nawet, o nie, nie chcę grać i spadłem. Głupi ten parkour. Ja daję parkour crafta na bardzo słaby, bo on mi się nie podobał. I czekaj, mamy teraz grę Build i Crash. Ej, nie widziałem nigdy czegoś takiego, ale tutaj jest kurczak na TNT, więc uwaga, klika! I jestem w grze, a tutaj widzę twój domek na jakimś płaskim świecie.
I dlaczego tu masz taką broń? Nie podoba mi się to, ty możesz go rozwalać, przestań go niszczyć!
Haha! Tak, ja go teraz zniszczę na maksa, a na dole mam pełno innych rzeczy do rozwałki. I wiecie co, ja w tym momencie kliknę w to drugie, czyli TNT. Uwaga, spróbuję w tym momencie stawić to i zobacz, mogę tutaj wybuchnąć teraz na maksa TNT i twój domek został rozwalony.
Co ty mu zrobiłeś? Zostały tylko dwie ściany!
Ej, tak, podoba mi się ta giereczka. I kliknę na dole na przykład jeszcze takie tornado. Ej, to musi być dobre. I patrz, ja się zamieniłem w tornado i wciągam twoją chatkę.
<laughs> Mój cały domek został rozwalony, to wszystko twoja wina!
<laughs> Tak, ale czekaj, ja coś tam widzę. I tu jest jakaś inna chatka normalnie, gdzie jest mnóstwo kurczaków w środku. A, kto je tutaj dał do środka?
Ale wiesz, co możesz z nimi zrobić? Możesz to zniszczyć!
Ej, tak, to czekaj, wybiorę coś tutaj z dołu. I może taki piorun będzie fajny. Czekajcie, teraz, ej, widzę cały ten świat z góry i kliknę tutaj i popatrz, jak tutaj pioruny nawalają.
Ale ty to rozwalasz, a kurczaki w środku jeszcze żyją!
Ej, tak, w sumie ta gra jest mega fajna. Czekajcie, spróbuję zobaczyć, jak one teraz wyglądają i ich chatka została rozwalona. I mamy tutaj jeszcze wioskę wieśniaków. I może w środku będą jacyś villagerzy. Ale nie no, ja tutaj widzę tylko takie słodkie krówki. I chwileczkę, a, coś tutaj wybuchło.
Ale ty to rozwaliłeś, nie? Biedne świnki, one wszystkie wyleciały!
Ale czekaj, przecież ja nic nie zrobiłem. Ja na dole kliknę takie tsunami. Czekajcie, ja teraz kliknę to tutaj w tym miejscu i słyszę jakąś wodę, która płynie z prawej strony. A ona niszczy wszystko. Ta gra jest mega fajna. Dlatego oceniłbym ją na ekstra, tak, i ona będzie na górze.
Ale wiesz co, mi się nie podobała, bo rozwalałeś mój domek, więc dam ją na okej!
Co? No dobra, niech będzie w tym naszym zestawieniu. A tu teraz mamy ostatnią gierkę, czyli Craft World. Dobra, klikam i załadowało mnie do jakiegoś świata. Ale czekaj, ej, ta gra wygląda bardzo słabo.
Fuj, ale brzydkie tekstury!
O.
I co ty masz w ręce? Głowę Herobrine'a?
Ej, tak, a jakby on się teraz tutaj pojawił, to ja bym się mega przestraszył. Nie, dobra, nie możemy tego robić, ale ej, zobacz, mam TNT, czekaj, ja normalnie wpadłem tutaj do środka, ta gra jest jakaś nieogarnięta.
Ten TNT też wygląda jak jakiś dynamit. Co to jest? I ty masz nawet ognisko w ręce!
Tak, i czekaj, czy on wybuchnie po jakimś czasie? Bo zobaczcie, tak właśnie myślałem i zrobiło wielką eksplozję. I nawet pełno bloków tutaj jest w środku, ale nie no, ta gra jest mega słaba chyba, co nie?
Mi też się niezbyt podoba, bardzo słabo to wygląda!
A czekaj, spróbuję zobaczyć, czy mogę zabrać jakieś rzeczy. I tak, jest tutaj Game Mode Creative, ale zobacz, tu jest bardzo mało bloków w ogóle.
Tak, i jakieś dziwne mikstury, chociaż narzędzia są diamentowe.
No to mi się nie podoba, ale tutaj widzę jakieś bloki do budowania. Ej, w sumie nie widziałem, że coś takiego dodali do podróbki Minecrafta. Oj, nawet kibelek jest, czekaj, spróbuję go postawić, pa jak on brzydko wygląda.
Ty, w ogóle kilibów nie ma w Minecrafcie, co to ma być?
Ej, to mi się nie podoba, dobra, wiecie co? Ja chyba nie chcę grać w tą grę, bo nawet bloki się tak dziwnie niszczą. Dlatego oceniam tą giereczkę na bardzo słabą. I to były nasze gierki.